Przyjechałem do Holandii i oczywiście mój koordynator do mnie dzwoni. I mówi: cześć, siema, fajnie byłoby się poznać. Zrobił na mnie przeogromne wrażenie. Mówię, kurka, facet ogarnięty, oczywiście chce każdego znać po imieniu, to jest super. Że jak dzwonisz do kogoś, to kogoś znasz po imieniu. Tak. I okej. I mówi mi, widzimy się w pracy. Wiecie, kiedy się widzieliśmy? Półtora miesiąca później. Dopiero odezwał się do mnie półtora miesiąca później, jak potrzebował przepisać auto z kierowcy na mnie. No, to jest właśnie koordynator. Fajnie dużo gada, ale jak przychodzi co do czego, to pewnie jak w większości agencji, nie? Fajnie dużo gadają. W ogóle kolega wraca z tego wypadku i mówi, wiecie co, on jechał tam chyba z półtora godziny. Ja mówię, no chyba zrozumiałe, nie? Korki i tak dalej. On mówi, słuchajcie, a nie dość, że czekaliśmy na niego półtora godziny, to wybiega w ogóle z komóreczką, tłumacza włączył do tej swojej tam jakiejś karteczki, którą karteczkę miał wypisywać. Pstryknął zdjęcie tej karteczce, bo oczywiście, kurka, tych karteczek pewnie mają milion, nie? Koordynatorzy pracy. I sprawdza bezpośrednio na tłumacza języka polskiego, bo tego holenderskiego chyba nie rozumie do końca aż tak dobrze. I dopiero z tego tłumacza tam próbuje coś, wiecie, pisać, ale też oczywiście musi pisać po języku holenderskim. Dlatego na dwie komórki nagle leci, bo go covebo wspiera. I tu jeden tłumacz, tutaj zdjęcie. No, taki był koordynator. Wiecie, ile oni czasu czekali? Cztery godziny byli spóźnieni. Cztery godziny byli spóźnieni do pracy. W ogóle jaka jeszcze afera jest w tym całym covebo. Wsparcie polskiego koordynatora. Ko- koordynator potwierdza, czy ty jesteś autem prywatnym, czy nie. Tylko teraz pytanie, co jeżeli nagle się okaże, że ktoś jest autem prywatnym, a jeździ z y, kolegami? No, takie sytuacje mają miejsce w covebo. Bierz swoje auto prywatne, zarejestruj je. No ale tak, faktycznie, u tego koordynatora można było załatwić wszystko. Dlaczego okazuje się, że jednostki po znajomości sobie pracują w jakichś miejscach i te jednostki są odpowiedzialne za ludzi. Słuchajcie, w szkołach, w, normalnie jak idziesz pracować do szkoły z obiektem człowieka do osiemnastego roku życia, musisz skończyć pedagogikę. Okazuje się, że agencje pracy zatrudniają ludzi po podstawówce, którzy zajmują się opieką ludzi, którzy dopiero pokończyli szkoły. Ci ludzie nie potrafią pilnować porządków w lokacjach. To są ćpalnie, to są burdele. To jest miejsce imprez. Ludzie naprawdę przyjeżdżają tam i w miejscach pracy są wyrzucani za narkotyki. A ty okażesz się, że jesteś jeszcze spisany na straty w opinii, która jest wysyłana do wszystkich agencji, wręcz wszystkich agencji w grupie.
Za to, że miałeś kłótnię z osobą, która ćpała, która mimo tego, że wyleciała kilka dni później z roboty za ćpanie, wisi ci na sumieniu. Dalej, co jeszcze nasz koordynator potrafił wydziwić? Oczywiście e, auto jest przypisane na cztery osoby. Mój kierowca mieszkał w miejscowości kilka kilometrów od nas oddalonej. Wiecie, co okazało się? Jak przyszedł dzień, kiedy mój kierowca miał wolne? Że to do mnie są pretensje o to, że to ja nie załatwiłem sobie kluczyków od kierowcy. I ja jako pasażer, a nie osoba odpowiedzialna za kierowanie auta, nie mam jak dojechać do pracy. To jest bezczelne, że później jestem jeszcze obwiniany o dni wolne od pracy. Gdzie mój pracodawca oczywiście otworzył mi drogę powrotu, widząc moją historię pracy i moje świadectwo pracy. Mimo tego, jak opisałem teraz koordynatorów pracy, ta agencja pracy nie okrada, nie okrada cię aż tak bardzo. Gwarantuje ci miejsce zamieszkania o dobrych standardach. Nie pobiera za ciebie opłat za to, że dojeżdżasz do pracy, bo oczywiście normalnie agencja pobiera dofinansowanie od firm za to, że dojeżdżasz z jakiegoś miejsca, w którym ona cię zamelduje, do pracy. Te miejsca są zwykle oddalone bardzo daleko od bezpośredniego pracodawcy. Firmy holenderskie ponoszą przeogromne koszta na utrzymaniu pracowników agencyjnych również. To nie jest tak, że agencje są opłacalne. Agencje po prostu są na rynku. Agencje oferują wsparcie koordynatorów w twoim języku. Ponieważ ani Kościół nie zbudował dla nas miejsc na strefach ekonomicznych, bo Kościół nie czuje się odpowiedzialny za udostępnienie nam miejsc, w których możemy spokojnie zamieszka- zamieszkać i podjąć współpracę w ramach zarobku, ani też państwo nie, nie otwiera robotniczych hoteli, które to robotnicze hotele mogłyby upłynnić robotę, którą robimy na zachodzie. Dzięki śliczne za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że jeszcze z kolejnym się spotkamy, bo kolejny jest akurat o rozliczeniu godzin pracy i o płacy. Trzymajcie się, hejo!